Cóż to za panny? Niutek umordowany po drodze. A dzisiaj taki obiadeczek, bo dzisiaj już jedziemy dalej. Jedziemy na spacerek. Z rana już tutaj jesteśmy. O, bo tam już kawałeczek przeszliśmy w cieniu, a teraz już plażą musimy iść. Fajnie tutaj, tutaj są takie skałeczki na wprost. Ich pewno jeszcze teraz nie widać. Niuniuś wybiegany. Tak wybiegany, że nie wiem, czy z powrotem to w plecaku nie będę go niósł. No zobaczymy. <laughs> A tutaj właśnie ten taki baszta. O, to nie jest żaden zameczek, tylko to jest baszta jakaś. Dużo tutaj jest. Na całym wybrzeżu są. <clears throat> O, tu ktoś, proszę bardzo, strzelił budowlę. No proszę. Trochę mu to chwilę zajęło. No i fajnie. Idziemy tam. O, tutaj są te takie skałeczki. Takie skałeczki. Formacje takie na plaży. Fajnie to wygląda. A tam jest już ta baszta właśnie.
Torre de Bari.
Torre de Bari, Zabcia mówi. A jak tak mówi, to tak jest.
Co? Ile kilometrów idziemy?
Nie wiem. Stamtąd? Trzy, cztery gdzieś.
Trzy, cztery.
Tak, no. Sprawdzę później na mapie.
No. Pies jest umordowany.
No tak wróci, no.
<laughs> Jeszcze kawałek i wracamy. A z drugiej strony jest plażyczka. Taka. O. Paweł już poleciał do przodu. No. Teraz trzeba się napić. Nie? Pij, pij, tak, pij się chciało. Strasznie się pić chciało. Pij. O.
Ładnie.
Pięknie. To byśmy z kajaczka też widzieli. A tak widzimy. <laughs> Stąd.
Tak. No my jesteśmy tam dużo dalej, ale...
Dużo, dużo dalej, tak. No. Tam jesteśmy na dziko, bo tu już jest wszystko takie <clears throat> zurbanizowane, już jest e, turystycznie, tak?
Tak.
Chociaż też naprawdę miejsce takie ciekawe, bo mimo że plaża jest tutaj publiczna i to yy, dojazd, miasteczko, to ludzi tak nie ma za dużo.
Turystycznie, no.
Fakt, że jest też jeszcze wczesna godzina, nie? To jeszcze, jeszcze to jest porobi.
Myśmy wyszli o której? Przed ósmą.
W ósmej? Mhm.
Mhm, mhm.
No.
Też piję, tak. Pod wieżą są jeszcze stare armaty. Ogólnie bardzo widokowo. Idę.
Tam nie. Pięknie. Warto tu było przyjść. Może nie dla samej baszty, która to już inna sprawa, jest w jakimś takim użyciu ciągłym, bo tam okienka są, szyby powstawiane i zamknięte, czemuś tam służy, może jakiś magazyn, ale po to, żeby ten widok z daleka zobaczyć cały z tymi górami i z tą plażą, no to to jest naprawdę pięknie. Kamerka tego nie odda, ale, ale super. Te skałki też takie fajne. Norwegię przypominają.
No różnokolorowe takie, nie?
<laughs> No, ale ładnie.
O.
No ta plaża piękna.
Te są takie czerwonawe, tamte są czarne.
No i położona jest, ale to stąd widać właśnie. Stąd widać, jaka ona jest ładna, nie?
Mhm.
Wrócimy sobie tam, zobaczymy za domkami. Myślę, że jakaś droga będzie, to sobie tam pójdziemy.
Ładnie.
No kawałek przyszliśmy.
No. Jeszcze strzelę fotki. I co? Do góry wchodziłeś?
Ładny widok stąd jest. I w cieniu. <laughs> I w cieniu.
A, i w cieniu. No idę zobaczyć wtedy też. O. Torre Di Bari. Już się ładna woda zaczyna robić. Faktycznie jest widoczek ładny.
Ładnie. Niutek umordowany po drodze, tak, Niuniuś umordowany. No, ale w końcu do plecaka się nie przekonał, więc drogę powrotną na rękach spędził naszych. O, a tu żabunia dzisiaj mięsko robi. Kurczaczka. Pychota, bo tak nas na mięsko wzięło już po czasie.
Także zjemy. O, i jeszcze dzień roboczy pranko. Też. Taki roboczy dzień nam się zrobił. No ale to trzeba też ogarnąć. My zawsze pierzemy po trochu. Nie, że tam do pralni czy coś, tylko po trochu i wio. Obiadek i na plażę. No, ale powiem wam, że naprawdę ta miejscóweczka to jest epicka. Właśnie tutaj ze względu na ten widok, na te góry. Coś pięknego. Taka gra świateł przed chwilą była, że mała głowa. O, i jeszcze takie okienko wyczaiłem <laughs> w telefonie. No człowiek się całe życie uczy. Fajna sprawa. Pięknie. No po prostu naprawdę wymiata ta miejscóweczka. No z tym widokiem to już w ogóle jest bajo. Coś pięknego. Tutaj zresztą ten lasek też taką robotę robi. Wow. Fajnie. Ta zieleń w czerwcu taka soczysta, piękna. No, odszedłem od tych dymków, już mnie komary gryzą. To wracam. Ładnie. A dzisiaj taki obiadeczek, bo dzisiaj już jedziemy dalej. Zawijaski zrobione i buraczki z ćwikłą i ziemniaczki do tego. Także wsuwamy i powoli się zawijamy. No i zawijamy się z tej miejscówki. Jedziemy sobie nad, tutaj nad ten kan, kanion, wą, wąwóz, nie? To jest wąwóz jakiś, nie? Wąwóz albo jakiś kanion. I jeszcze takie miasteczko, które tam jest dużo grafity w nim. Eee, jedziemy zobaczyć sobie, pozwiedzać. Wybyczyliśmy się na plaży, wyleżyliśmy. Gorąco dzisiaj, że jak w piekarniku. To jedziemy sobie coś zobaczyć.
Help out like you should.
No i dojechaliśmy do tego miasteczka z tymi muralami. O. I idziemy je zobaczyć sobie. Czy te murale idziemy zobaczyć. I takie muralki. A miasteczko w ogóle nazywa się Orgosole?
Orgosolo. Orgosolo.
Orgosolo nazywa się. O. Orgosolo. I słynie z tego, że jest tutaj mnóstwo różnego rodzaju murali. Starszych, nowszych. O, takich jak te właśnie. O, ten jest ciekawy z tymi tutaj samochodami. Tego to bym sobie nawet przetłumaczył. Na śmierć starego i na cześć nowego najmu. Mieszkańcy. Tak tam pisze. No może chodzi tutaj o ten lokal, bo to jakiś lokal jest. <laughs> Bar. O, jakiś bar. O, ten taki bardziej rozbudowany. To jest bank? O, bank. No proszę bardzo. Czyli tak bardziej na bogato. No bidy nie ma, nie?
Nie.
Na tym muralku bidy nie ma. Faktycznie. W Orgosolo te murale, tak sobie wyczytałem, e, historię od lat sześćdziesiątych mają. I tak jak tutaj na początku miały e, oddźwięk polityczny, tutaj zdaje się też taki rodzaj, rodzaj sprzeciw jakby ludzi przeciwko niesprawiedliwości. A potem to się tak rozwinęło, że też tematyka społeczna. E, o, tutaj to tak bardziej, o, też coś w rodzaju niesprawiedliwości.
Ale tu jest ciekawe, widziałeś to?
Tak? Nie widziałem.
Tu jest czołg.
O, ten jest ciekawy, tak.
I
Nie, no to ten to wiadomo tutaj, jaka tematyka wojenna. No i tak się w sztukę uliczną prze, przerodziło to. Sztuka uliczna i z tego teraz już słynie to miasteczko. Ale od lat sześćdziesiątych się to zaczęło. Czy w latach sześćdziesiątych. Przedstawiające też życie po prostu. I historię tutaj ludzi z tego miasteczka.
jest coś o socjalistach.
Aha. To też ciekawe. No a teraz już tak współcześnie jest to po prostu atrakcja. A tutaj na domach prywatnych, na balkonach też muralki. Tu coś Articianto. Co by nie znaczyło. No i w taki deseń, w taki klimat. Nie wiem co to. Ten jest ciekawy w ogóle. Nie wiem co on tutaj O! O, ten jest bardzo ciekawy. No, ten to jakiś typowo agitacyjny. Ten mi się podoba. Taką scenę z życia przedstawia. Taki chwila z życia ujęta na muralu. O, ten też jest fajny. Umiejscowiony jest ciekawie, tak. Może to ktoś, kto tutaj mieszkał w tym domu. Tutaj taki muralek. Ale tu jest ciekawe. O, już tutaj batka jest. To jest
Drzewo korkowe, no.
kora z drzewa korkowego. Proszę bardzo.
Kiedyś sobie przywieźliśmy to zdjęcie.
Aha. Ładnie, można sobie kupić.
W Hiszpanii.
dwadzieścia eurasków. Albo ta na przykład trzynaście. Taka mniejsza. W sumie to taka miseczka z tego może ciekawa być. Nie? No miseczkę fajne tutaj, jak na jakieś tam sypkie rzeczy. Idziemy zobaczyć. Tutaj też jakieś muralki. Dużo napisów. Ty, a ten to mi przypomina tego.
Czaplina.
Chaplina. Nie?
Chaplina, no.
Był chyba taki odcinek, jak on tam w wojsku był. A może? Kto wie? Kafe espresso. Kawki byśmy się napili. O, tutaj jest tak na tych starych murach. Niby nie, niby niepozorne, ale wygląda naprawdę fajnie. Nie wiem, do czego nawiązuje. Ach, tutaj jest plac taki, na który chyba przywożą turystów i wtedy oni idą w drugą stronę, tak jak my przyszliśmy, co? O, a tu jest jakiś chyba zasłużony. Z tą flagą taką, która... No, smutny temat. No i te sklepiki przy sklepikach, wiadomo. Można sobie kupić jakieś tu pamiątki ze zdjęciami tych murali. A magnesy też do tego nawiązują, ciekawe, co? A magnesiki też nawiązują do tego jak najbardziej. Także jak ktoś chce sobie tutaj magnesik pyknąć, no to też taki będzie miał wyjątkowy, konkretnie z tego miejsca, z tymi muralami. Albo takie na przykład te murale można sobie W formie... A, to jest w ogóle ten, jak kafelki. To jest szkliwo.
A, to jest szkliwe, ale kubek, kubeczki też są.
No. O, czy kubeczki. No to fajna pamiątka akurat taka. <laughs> Można sobie nawet gdzieś wkleić, nie? Do łazienki.
Jakby ktoś chciał.
<laughs> Jakby ktoś chciał. Te są ciekawe. <laughs> Cóż tam dalej jest? Cóż to za panny? Takie, powiedziałbym, rubensowskie wymiary i kształty. I tam, o, dalej też jest. Fajne. I jeszcze dalej tam. Tu jest ciekawa rzecz. Kora z drzewa korkowego, cała zdjęta i kwietniczek z niej zrobiony i zszyte rzemieniem skórzanym. Pięknie to wygląda. Taka kompozycja. Super. Po drodze z tego miasteczka z muralami takie widoczki. Pięknie, deszczyk pada, kropi, ale w sumie fajnie, przyjemnie jest bardzo. A tam ładnie, normalnie. Cudnie. Tu ktoś miał fantazję i zrobił murala. Chyba poszedł, chyba poszedł na rekord.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Nie wiem, ile on ma, ale... <laughs>
Długi.
Z pięćset metrów, co? Gaba.
Długi bardzo.
Taki muralek.
To jest ogrodzenie jakiejś fabryki.
A, a tutaj zawrócimy. To go będzie widać na przestrzał tu. O, tutaj cały. Ciach. Po całej długości. Aż musieliśmy się wrócić i sobie go nagrać. Mówię, no taki mural długi naprawdę, no. No bidy nie ma. A po co tu się zatrzymują ci ludzie? Po drodze tutaj ich jest pełno. Tutaj akurat pani, ale tam mijaliśmy teraz sześć siedem osób i oni w siatkach, co tam pani ma w siatkach po deszczu?
To nie ma siateczkę.
Ślimaki, winniczki.
Ślimaki.
Normalnie zbierają je jak my grzyby.
Oni, tak, oni byli z wiaderkami, minęliśmy.
Tak, z wiaderkami, z reklamówkami. Tu chyba dużo tych winniczków jest i oni tu chodzą i zbierają po prostu.
No, po prostu.
Po deszczu, bo deszcz padał, nie?
Deszcz padał, no.
Ale położyło tutaj te,
Od deszczu, no.
te bambusy, nie?
Tak. Jakieś trawy bambusowe, no.
Takie trawy bambusowe, coś takiego, no. A, położyło je nieźle. Ty, a tu zobacz, jak po ziemi chodzą. Widzisz, te winy, pełno ich jest.
No to oni, no. <laughs>
Ty, też sobie może nazbieramy i sobie zrobimy, co?
Wypełzły. Nie, chyba nie.
Nie? <laughs> Ja nie wiem, jak się robi, no bo tak to bym, nie, tak to bym zjadł chętnie.
Oj, lubią to niech zbierają.
Ile ich tu łazi?
Zaraz dojeżdżamy na miejscówkę. O.
O, w międzyrzeczki fajnie siedzi.
Idziemy zrobić rekonesans. Chodź, Kusio. Wszystko po burzy.
To z wilkami nie wolno, olejemy dziury.
Eee. Idziemy.
Ty, to skały stąd będzie widać. Nawet to widać stąd.
Czerwone?
No.
No to zobaczymy zaraz. Super. Fajny lasek.
Ty, i teraz jest taka pora, że zdjęcie można fajnie zrobić.
No.
Troszkę przybliż tak na dziesięć, tak żeby na tego normalnego zooma, nie cyfrowego, żeby jakości się nie traci.
Aha.
I wtedy te skały tam możesz zrobić.
Tak zrobię.
No tak, one tam są.
Ale w ogóle ładnie.
Ty, teraz chodź robić szybko zdjęcie, bo teraz jest właśnie taka pora, że one są czerwone faktycznie.
No zobacz, a tu po lewej jest ta skałka, którą widzieliśmy tam z góry, jak jechaliśmy.
Aha.
Też ładne wybrzeże.
Tu, tu. A, jemu chodziło może o infrastrukturę tutaj. Bo tutaj są.
A, że ławeczki są. Było zaznaczone, że miejsce jest infrastrukturą, no.
O, rób zdjęcie. Tam idziemy na ten drewniany podmostek.
A ja nie wiem, czy to jest to. A może to jest to?
To jest na sto procent to i na dole. To ja poznaję kształt.
Aha.
Na dwieście procent to daję sobie głowę odciąć.
No to dziewiętnaście minut stąd. <clears throat> Tam jest miasteczko na górce, nie? Aha, czerwone skałki.
Na dziesiątkę masz? Odwrotnie weź ten telefon. To masz go znowu do góry nogami.
W filmie, a.
To jest taka atrakcja obok Girasole. E, kawałeczek stąd, czerwone skały. I tam można podjechać, ale ich widać tyle, ile widać. I chcieliśmy nawet wczoraj tam jechać, ale stąd je tak fajnie widać. A jeszcze teraz jest taka pora dnia, że to słoneczko tak fajnie świeci i one są naprawdę takie czerwone, że już sobie darujemy, bo stąd naprawdę fajny widok jest na nie. W ogóle fajne miejsce tutaj z prawej strony, z lewej strony te góry widać ładnie.
No, ale tutaj też jest ładnie, nie?
Mhm.
O. Też jest ładnie. Tu jest plażyczka.
Fajnie.
Tu jest też taka...
Więc tamtą atrakcję sobie darujemy, bo już ją widzimy stąd.
Ładnie.
Nie, nie, chodź, bo się zaplątałeś. No chodź.
Help out like you should. It's a burden that you never really understood.